Witam, witam bardzo serdecznie, mam na imię Piotrek i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Fahrenheit na kanale Orention. Kontynuujemy film. Tyler Miles się nazywa ten koleś, muszę wam powiedzieć, że chyba już zapamiętam. Idziemy na komendę policji.
Hi, Tyler. Oh, uh, Carl is looking for you.
Yeah, I know. So, you ready for retirement, man?
Yeah, <laughs> I'm working on it.
On cały czas pracuje nad swoją emeryturą, super. Teraz idziemy do Carli, tak? Tyler może się przebiec, bo jest sprytnym, młodym, czarnoskórym mężczyzną. Otwiera drzwi i idziemy do biura. Carla już tam na niego pewnie czeka. Halo. Nie wiem, która kamera będzie najlepsza. O, tam jest ten koleś, któremu Tyler wisi stówę. O ten. Halo, na razie nas nie zaczepia?
Hey, Tyler, what do you know?
A jednak.
Just the guy I was looking for.
Oh, shit.
You remember that hundred bucks I loaned you about six months ago? I'd really like for you to get that back to me as soon as possible. Like maybe now, for example.
Przyjaźń.
Jeffrey, don't tell me you're prepared to ruin a beautiful friendship for a hundred lousy dollars.
This may surprise you, but yes.
<laughs>
So give up the cash before I start to get really angry.
Propozycja.
Yo, let me make you a deal. I'll play you a game of b-ball for your hundred bucks. If you win, I'll give you two hundred bucks right then. But if you lose, we cool.
You'll give me two hundred bucks if I win.
You got my word, man.
All right, you're on. But don't even think about not paying me if you lose, because that...
Don't worry, Jeffrey. I'll come by and see you when I get five minutes.
Jakie miał złote, że się tak wyrażę, figle tam, Jeffrey. Dobra, idziemy do Carli.
The waitress hasn't come in yet?
She won't be long. Garrett got the lab results. Shall we go?
All right, let me hang up my coat. I'll be right with you.
Okay. See you in a minute.
No zdejmuj kurtałkę, Tyler. No proszę, jak pięknie zasłonił monitor zdejmującego kurtkę Tylera. I siadamy do, do biurka. Sprawdzimy sobie pocztę. Zobaczymy, co tam na świecie słychać. Nie garb się, Tyler. <clears throat> Poczta. Wirus. Co? Powiększenie penisa? Zyskaj do dwunastu centymetrów czystej rozkoszy. Gwarantowane rezultaty. Po co czekać? Darmowe informacje z w w w kropka większy pen kropka com. Tylerowi raczej niepotrzebny. Czarnoskórzy słyną. Tak, z, że tak powiem. Dość pokaz-, pokaźnych gabarytów. E, miliony komputerów już są zainfekowane. Zainstaluj załączony plik, żeby zapobiec infekcji systemu. Twoi przyjaciele z Quantic Dream Software. O, proszę. Pra-, przepraszam. Tyler, przepraszam, że dziś rano zawracałem ci głowę moimi zmartwieniami. To było głupie z mojej strony. Jestem tak przerażona, że pewnego dnia coś ci się może stać, że czasem zapominam, ile znaczy dla ciebie twoja praca. Mam nadzieję, że pewnego dnia będę w stanie przekonać cię, żebyś zmienił swoje życie. Kocham cię sam. No proszę. Wychodzimy z poczty W W W, a baza danych. Brak wpisu, nic nie możemy wyszukać. W W W. Dożywocie dla dwustu piratów peer-to-peer. Nie zaskoczy was wyrok w procesie, który firmy nagraniowe wytoczyły piratom peer-to-peer. Sąd w Los Angeles ogłosił wyrok dożywocia dla dwustu piratów skazanych za nielegalne ściąganie muzyki w postaci plików M P trzy z sieci peer-to-peer. Sąd wskazał jeszcze, że ci piraci są zwykłymi przestępcami. Zapamiętajcie, bo możecie na dożywocie zostać skazani. Będziecie ściągać nielegalne pliki. Eee, I nie zasługują na szczególną pobłażliwość. Firmy nagraniowe oświadczyły, że są zadowolone z wyroku sądu. Naprawdę? Nie wierzę. Okej, wychodzimy z komputera. Coś tu jeszcze możemy zrobić? Nic. Jak tam Tylera samopoczucie? No, równowaga. To nie będziemy musieli mu tu podnosić za bardzo samopoczucia. Ja może porzucamy piłką?
Pewnie będzie jakiś ten quick time event. Proszę, jeszcze mu wzrasta samopoczucie. No widać, że koleś zna się na rzeczy. Odłożył piłeczkę, bardzo ładnie. No dobra, no to co, idziemy e, oglądać z e, tą Karlą te wyniki badań. Już ją tam widzę. Gdzie ona jest? Ta, dobra. Nie wiem, czy wypada biegać po komendzie policji. Może się przejdźmy po prostu.
So, what do you want to start with?
Nóż.
What did you find on the knife?
Got some good prints off it. They matched those found on the fork and glass at the suspect's table.
So, the murderer was definitely at that table.
Anything on the blade?
I'm getting to that. We definitely had blood from the victim, but the weird thing is we also found blood from the killer.
Mm.
What about the pool of blood in the stall?
You're not going to believe this. The blood wasn't from the victim, it was from the killer.
What was he doing bleeding in the stall?
I have absolutely no idea.
Were there any prints on the book that was under the table?
Książka.
Yep, and they matched the ones on the fork and the glass. So it was definitely his book. It looked like a fairly old book. Maybe we can get some more stuff out of it.
Kabina zabójcy.
Tell me about the blood found in the killer's booth.
As strange as it might sound, that blood didn't come from the victim.
It was the killer's?
So it would seem.
He was wounded? Did you find anything on the coffee cup?
The only prints we found belonged to the waitress.
That's impossible, man. That cup was half empty. Somebody must have drank it.
So, what do you think about all that?
I don't have any explanation for the blood in the stall. The victim could have wounded the killer during a struggle, but it doesn't make sense that it would be in the stall. It's as though the killer wounded himself.
Oho.
Hey, <laughs> why not? You get clumsy fools in every other profession. Why not killers?
That's kind of a flimsy explanation, Garrett.
Uh, to each his own, Carla. I do the testing, you figure out the reason why.
Thanks for your help, Garrett. See you later.
No.
So, what do we do now?
You go take care of the composite. I'm gonna go check with the coroner and see if he got anything from the body.
Okay. Catch you later.
Get you later. No i co? I nie wiem teraz, co Karlą gramy. Karla wyciąga, jak zauważyliście, dość takie mm, no, ścisłe wnioski z tego. Tylko ona wpadła na to, że mógł się sam okaleczyć zabójca. Nie wiem, Tylerem lub... No zobaczmy od lewej, jak tam losy dalej Lucasa Kane'a się toczą. Oho.
Lucas nie czuje się najlepiej, moi drodzy. Jest w pracy najprawdopodobniej.
I was burning with fever. I was shaking all over. The migraine was back and drilling holes into my brain. And to top it off, I couldn't keep any food down. My body seemed to be fighting against something, but I still didn't know what.
Umyjmy rąsie. Buźkę. Równowaga mu wzrasta, zauważcie. Ślicznie, tylko teraz gdzie jest wyjście, tam? Raczej nie. No już widzę wyjście, dobra. Tu jest wyjście. No. I Lucas pracuje...
Gotta just live my life no matter what. Don't raise any suspicions. Despite the state I was in, I decided to go to work as though nothing had happened.
Lucas pracuje jako informatyk w banku, moi drodzy. Zaraz zresztą się tego dowiemy. Poszedł do pracy jakby nigdy nic. Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
I'm in charge of computer maintenance in the Nasser and Jones Bank. I share my office with Warren.
A zobaczcie, co tu jest. Jakieś części, jakieś płyty główne. <laughs> Fajnie, co? Będą chyba quick time event.
Do you know what time it is? What's wrong with you?
I had a little problem on the way back in. I had to go back home and change my clothes.
Kłamca. Oho. Udało się.
That guy is so bizarre. He gives me the creeps.
What'd you say?
Czyta mu w myślach.
What?
You were saying something?
No, I didn't say anything. Are you sure you're all right, Lucas?
I... I heard something, as though I could read his mind.
No tak, czyta już w myślach. O, to jest ten... Mamy życie plus jeden. Jeszcze jedna szufladka była. Czekajcie, którą ja otwierałem? A, tu będzie bonus, tak? Gdzieś był bonus w którejś szufladce. Chyba. O, telefon.
Lucas Kane.
Hello, Lucas.
Oh, hello, Tiffany.
I left a message on your machine last night. Um, I'd like to come and pick up some stuff at your place. Could I come over tonight?
No wpadnij, wpadnij.
I should be back home around eight o'clock tonight.
Okay, it won't take too long. Are you doing okay, Lucas?
I gotta let you go. I'm doing a thing here. Bye.
Tiffany to jest dziewczyna, z którą Lucas właśnie się teraz rozstaje. Aj, błąd. Aj, błąd, błąd, błąd. Czekajcie, tą szufladę jeszcze otwórzmy. Nic nie ma. Tą drugą. To jest właśnie zdjęcie Lucasa z Tiffany.
Tiffany and I. About two years ago, I guess. I haven't been able to throw it away yet.
No właśnie, bo się rozstają się. Tiffany chce zabrać swoje rzeczy. Kurczę, że nie wykonałem tego eventu. Zły jestem. Podobają mi się te ujęcia z kilku kamer. Proszę bardzo. Lucas znowu ma jakieś przywidzenia.
Lucas? You okay?
Yeah, yeah, I'm, I'm fine.
No nie tak do końca fajne. Znowu telefon. Właśnie jakbym wykonał ten...
Hello? Yes, sir. We'll get on that right away. Station sixty-two is down. I'll go.
No, forget it. I'll, I'll handle it.
Whatever you say.
Jakbym wykonał ten quick time event, moi drodzy, prawidłowo, to byśmy mieli znowu taką wizję Lucasa, jak on przewiduje to, że ten jego koleś, który siedzi vis-a-vis, um, wylewa tą kawę w trakcie odbierania telefonu. Idziemy do tego se- serwera, za chwilę będzie tu się bardzo mocno działo. Ja się przygotować muszę. Mam nadzieję, że wszystko zrobię dobrze. Tutaj, Lucas. Będzie bliżej. Może się przebiegnij, bo tam czekają. Teraz tutaj. Nie, w odwrotnym kierunku.
O. No i teraz będą wszy wielkości hipopotamów. Dobra. Już mam się przygotować? Jeszcze nie. Dobra, serwisuj to. No i proszę, znowu coś się z biednym naszym Lukasem dzieje. Znowu ma jakieś zwidy majaki. O, proszę. No ruszam się. Dobra, na razie dobrze idzie. Bo jak zrobi źle, to te wszy go po prostu osaczą i zatłuką. Także nie mogę tu zbyt wiele komentować, bo muszę się skupić, moi drodzy. Wy sobie to oglądajcie. Nie chcę stracić żyć. Za każdym razem, kiedy Lucas umrze, to... to stracimy życie, to przecież logiczne, nie? Świetnie, dobra. Mógłbym chyba trochę wcześniej dać to przygotuj się. Dobra. Dobra, cały czas idzie mi dobrze. Hmm, teraz był błąd. Czuję, że Lucas zginie. Nie, udało się. Udało się, popełniłem dwa błędy, ale muszę wam powiedzieć, że sobie ustawiłem poziom łatwy na potrzeby tego zagrajmy, żeby nie było właśnie skuchy za dużej. Po prostu chyba pozwalają mi popełnić... A, nie wiem już co. Wszystko naraz wciskałem.
Chyba go zjedzą teraz.
Two faces of the same serpent. One in our world, the other in the other world. Woe to he who sees both sides of the snake.
Zjedzą go czy nie?
Lucas? Lucas, what happened?
O, udało się.
Can you hear me? Are you all right? Hey, you've hurt yourself. You're bleeding.
Gdzie?
I, uh, I gotta go. I didn't have the slightest idea what had happened. But one thing I do know. Those things almost killed me.
No i dobra, moi drodzy, no to co bierzemy? Karle czy Myersa? Bierzemy po kolei. Będziemy teraz uczestniczyli w autopsji. Także tych quick time eventów takich zauważyliście, że są przyciski takie jak na padzie od P S dwa. No tych quick time eventów będzie mnóstwo po prostu. Będzie mnóstwo. Dlatego wziąłem poziom łatwy, jak nie zwykł jestem brać łatwego.
Okay, we're going to get started. Uh, if you prefer, you can wait outside.
I'd rather stay here if you don't mind. I've studied some medicine. I've seen dead bodies.
Oh. As you wish. No apparent hematoma on the body. Two broken fingernails on the right hand.
Błąd. Szkoda.
Large hematoma on the back of the cranium. Uh, mm, fracture of the occipital bone.
Dobra, powinno być dobrze. Karla teraz będzie wyciągała wnioski.
Cracked his head when he fell.
Abnormal dilation in, um, both pupils.
Dobrze.
Why are his pupils dilated? What did he see before he died?
Three knife wounds between the third and fifth ribs in the proximity of the heart. Uh, the blade was driven in deeply. Uh, the stabs seem to have been delivered from the front and moved from left to right.
The murderer was left-handed.
One stab neatly cut the aorta. And the other two cut the left and right coronary arteries. He really didn't have a chance. The blade slipped right through the ribs to cut the arteries.
Przyczyna.
It was definitely the knife wounds that caused his death?
Yes. The three arteries leading to the heart were cut. Uh, the heart was literally uh, disconnected from the rest of the body.
Did he die immediately?
No, it would be uh, fairly slow. Probably at least three or four minutes. Uh, the time for the brain to stop functioning due to the lack of oxygen. I uh, saw a case like this once before. It was a while back now, in the nineties, I think. Exactly the same. Three stabs around the heart, each one cutting a main artery. It really struck me at the time. I wondered how such a thing were possible. It was the, um, what was that name again? Karsten or Kirsten, something like that.
Kirsten!
Kirsten.
Yes, that's it, Kirsten. You know about that case?
Not yet. But I'm sure as hell gonna find out.
Come in.
H- hello, Detective.
No, przyszła pielęgniarka.
Hello, Missus Morrison. Uh, thanks for taking the trouble to come down. Uh, please, take a seat.
Będziemy robili portret pamięciowy teraz.
Now, we're gonna try and assemble a composite photo of the suspect you saw. We have a computer program to help us. You'll see it's really simple. It's kinda like a video game. Have you ever played a video game, Missus Morrison?
No.
Ah, it doesn't matter. You're gonna do fine. The most important thing is to try to remember exactly what happened. The program consists of several types of facial features. You scroll through them until it looks like the man you saw. You understand?
Yes. Well, I think I do.
Okay, let's go.
I teraz się zastanawiam, czy zrobić podobnego Lucasa, czy nie robić. Na pewno nie miał okularów. Takie albo takie brwi. Tylko fryzura ta jest inna. Taka fryzura. Takie chyba oczy. Nie wiem, pielęgniarka mówiła, że nie widziała go. Znaczy, to niby, że nie, nie zapamięta tę twarz do końca życia, ale... Dobra, bez zarostu. Nie, to jest nos.
Jakie dzióbki tu niektóre są śmieszne. Dobra, powiedzmy, że taki, tylko że brwi jeszcze mi tu nie pasują. Taki zdziwiony był? Czy taki? Taki, jakby się miał za chwilę rozpłakać, jakby zjadł y, kilogram cytryn na śniadanie? No kurczę. Jakby inne oczy miał. No dobra, powiedzmy, że taki. Dajmy mu takie brwi. <laughs> O, jaka minka. Dobra, niech będzie taki, trochę podobny. Nie można też tej policji tak naprowadzać na ten ślad.
Now, is this the face of the person you saw?
Tak.
Yes. At least, th- that's how I remember him.
Thank you very much for your help.
Pięknie. Zupełnie niepodobny.
We're gonna get this picture out to all the airports, trains, and bus stations, and to all of our patrolmen. If this guy is still in New York, we're gonna find him. And go buy yourself a video game.
Bardzo się cieszę, że wyszedł zupełnie niepodobny. Bo nie wierzę, żeby kelnerka zapamiętywała twarze tak wszystkich po kolei klientów, prawda? Bo traktuje ich tak przedmiotowo, podejrzewam. Podaje co trzeba i odchodzi. Bardziej zapamiętuje, gdzie jest stolik, do którego stolika ma coś przynieść. Okej, moi drodzy, ja tu zakończę ten odcinek. E, oceniajcie, komentujcie i cóż, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.